Witajcie na kanale Team G S M Help. Mamy dzisiaj fajny materiałek, taki jak lubicie, czyli S dwadzieścia cztery Ultra. To jest chyba wasz ulubiony telefon. Mamy. I jest blokada Polkomtel Plus. Słuchajcie, no, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Bierzemy się za niego do roboty i zaraz Wam pokażę ładnie, jak możemy go odblokować i działają aktualizacje. Pewnie niektórzy, kto śledzili, to będą, słuchajcie, końcówka I M E I, tak jak tu macie. Końcówka I M E I będzie trzy pięć, pięć osiem sześć jeden. Zaraz odblokowuję go i wracamy. I zobaczcie, już się dzieje magia. Mamy tutaj dokładnie, zobaczcie, wszystkie rzeczy, które są potrzebne. I M E I i cały systemik z wszystkimi plikami i innymi rzeczami. Oczywiście tu mamy T Z K G, czyli Knox Gnaut. I słuchajcie, dobra, dalej odblokowuję i zaraz Wam wszystko pokażę. I mamy już odblokowany. Łączymy się z netem i już Wam pokazuję. Jest. Jest połączone z internetem, ale jeszcze najważniejsze, słuchajcie. Ustawienia, aktualizacja. A, sorry, kurde. Pokażę Wam informację o telefonie, żeby nie było. Końcówka I M E I pięć osiem sześć jeden, czyli taka jak była. I ściąga się aktualizacja. Jakaś mała aktualizacja. Mamy minuteczkę. Tutaj cofnąłem się specjalnie do Androida czternaście. Nie ma problemu, na piętnaście jeszcze łatwiej. I działa tak samo. Już ma czterdzieści parę procent. Wolno idzie, bo mamy słaby tu internet.
A wiecie, jedno stanowisko, drugie stanowisko, trzecie stanowisko, wszystkie działają. Instaluj teraz. Uruchamia się z powrotem. Aktualizuję. <coughs> A, przepraszam bardzo, coś mnie bierze. To chyba jakaś awersja na ludzi takich, jakichś takich nie za bardzo. Ale o. Reset po aktualizacji. Widzicie, nie ma żadnej jakiejś organizacji i telefon działa. Mamy dalej aktualizację. Możemy dalej sobie robić też. Możemy odblokować sobie też O M. Czyli słuchajcie, patrzcie, czy tu mm, odbezpieczamy sobie O M. Opcje programistyczne. Mamy. Możemy robić. Internet non stop działa. Widzicie? Można. Czy Android czternaście, czy Android piętnaście. Dla nas tutaj nie ma najmniejszego problemu, ale tylko i wyłącznie w Team G S M Help. Słuchajcie, różne do nas, y, sytuacje przyjeżdżają i po takich jakichś tam nieudanych nieudacznikach, co tam, co tam robią, e, a niby nie robią. Mamy naprawdę, tak jak jeszcze raz mówię, na, w każdej chwili mamy full roboty. Naprawdę, nie tylko i wyłącznie blokady, ale też reballingi, zmiana oczywiście pamięci. Mamy w telefonach sto dwadzieścia osiem na pięćset dwanaście, ostatnio chyba też mieliście parę tam filmików, nie? Więc słuchajcie, no co, zapraszam Was, Team G S M Help, jeśli chcesz mieć odblokowany telefonik, tak jak tutaj S dwadzieścia cztery Ultra, zobacz, że nie ma nic, żadna organizacja, żadnych innych rzeczy. Więc zapraszam, Team G S M Help. A teraz bierzemy się do pracy. Na razie pozdrawiam, cześć. A, hola, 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 bo zapomniałem. I jeszcze muszę Wam coś pokazać. Jak backupik.
I działa Smart Switch. Więc słuchajcie, Team G S M Help, nie zapomnijcie. Przesyłajcie dalej filmiki, łapki do góry, lajki i subskrypcje. Na razie pozdrawiam, cześć.